Cześć, tu Janusz Szymański. Witam na moim kanale, gdzie rozmawiamy o samochodach. Od recenzji modeli po wskazówki dotyczące jazdy. Subskrybuj, aby nie przegapić żadnych nowości. Teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Czyszczenie wnętrza samochodu jest niezbędne do utrzymania go w dobrym stanie, ale należy pamiętać, aby dbać również o wewnętrzne plastiki. Oto wskazówki, jak je czyścić, ożywiać i konserwować. Jak czyścić wewnętrzne plastiki samochodu? Dbanie o samochód jest niezbędne, aby zachować jego piękno i sprawność na dłużej. Dlatego wszystkie czynności związane z czyszczeniem S A bardzo ważne, zarówno dla higieny, jak i dla zwiększenia jego piękna. W związku z tym ważne jest również dbanie o wnętrze, zwłaszcza o plastikowe części, które wymagają odpowiedniego traktowania, aby pozostały błyszczące i w idealnym stanie. Tworzywa te mogą ulec uszkodzeniu na wiele sposobów, zarówno w wyniku normalnego użytkowania, jak i stosowania zbyt agresywnych produktów. Na szczęście, aby skutecznie wyczyścić plastikowe wnętrze samochodu, wystarczy postępować zgodnie z prosta procedura. Pierwszym krokiem jest przetarcie wilgotna ściereczka z mikrofibry, która pomaga delikatnie usunąć większość zabrudzeń. W przypadku plastikowych i materiałowych wnętrz z dużą ilością kurzu można najpierw użyć dmuchawy, a następnie odkurzacza samochodowego, aby usunąć sierść zwierząt domowych, resztki jedzenia i inne. Gdy to zrobisz, ponownie przetrzyj wnętrze plastiku wilgotna ściereczka z mikrofibry i zakończ czysta, sucha szmatka. W tym momencie pozostaje tylko jeden ostatni krok, jako wewnętrzne plastiki samochodu. Oto triki na utrzymanie ich w czystości i ożywienie. Jak o plastiki samochodowe? Ponieważ plastikowe elementy wnętrza samochodu S A szeroko stosowane, a także S A stale narażone na działanie promieni U V, mogą się pogarszać, blaknać i pękać w dłuższej perspektywie. Dlatego ważne jest, aby znać i używać produktów specjalnie zaprojektowanych do usuwania zadrapań i odnawiania plastikowych elementów wnętrza, aby były jak nowe. Po perfekcyjnym i starannym wyczyszczeniu potrzebne S A odpowiednie profesjonalne produkty do ożywienia wewnętrznych tworzyw sztucznych. Przydatne do usuwania zadrapań, w miarę możliwości na bazie wosków roślinnych i bez obecności substancji szkodliwych dla ludzi i zwierząt. W tym sensie spray S A z pewnością najbardziej funkcjonalne, ponieważ wystarczy spryskać nimi plastikowe części, a następnie rozprowadzić je czysta, sucha ściereczka z mikrofibry, aby uzyskać natychmiastowy efekt połysku. Krótko mówiąc, dzięki tym sztuczkom i odrobinie cierpliwości wystarczy kilka minut, aby plastik wnętrza samochodu znów lśnił. Opublikowano w Majsterkowanie przy samochodzie praktyczne poradniki czyszczenie samochodu, a WordPress Commenter Hello World.